Cześć, dzień dobry, siemaneczko. Witam was z rana, witam was z tym pięknym wschodem słońca za mną. Witam was z detektorem i z plażą. Co piszczy w piasku? Kolejny dzień, kolejne wyjście, kolejny odcinek dla was. Oglądajcie, zapraszam. Miłego oglądania. Mamy sygnał. Słuchajcie, poza śmieciami to, to pierwszy sygnał i nie wiem, czy jeden, czy więcej. Nie ma. Nie ma. O, jest coś. Aha, mamy eurusa, patrzcie. Jest pierwszy eurus, ale tu jeszcze coś. A tu na wierzchu leży, zobaczcie. Ech. Euro dwadzieścia dwa w sumie. Dalej jest sygnał, hej. <laughs> Chyba się komuś wysypało. Jest. Jeszcze pięćdziesiąt centów. No to może jeszcze coś. No nie. <laughs> Nie mam. Tu? O, mam chyba. Jeszcze jeden eurus. To tam było dwa pięćdziesiąt, dwa siedemdziesiąt chyba? Coś takiego. Dobra, to wszystko. Nic tu więcej nie ma. Fajne. Dobre, dobre rozpoczęcie w takim razie. No i patrzcie teraz. Piknęły mi. Ktoś musiał zgubić. Ktoś oksy zgubił. Ciekawe, czy jakieś firmówki, czy nie? <laughs> Co to jest? No takie o, zobaczcie. Do umycia i do noszenia. Nic nie widzę na nich. Ale całe.
Całe porządne okulary. Ej, dobra, patrzcie, bo to jest... To jest, zaczyna się robić śmieszne i ciekawe. Kolejny talar z truskawkowej farmy. <laughs> Ten co ostatnio, taki sam. Już mam dwa. <laughs> No to jest dowcipne. <laughs> Sygnał na Eurusa. Mam czy nie? Chyba mam. Tak, i mamy suwak. Mamy jeszcze trzynaście sygnał, tu bardziej na śmiecia. Tak jest, zrywka. Już wykopałem obok. I tu już faktycznie jest Eurus. Było na Eurusa, jest Eurus. Uff. Robi się pomarańczowo na niebie. Statki na morzu. Szukam dalej. No dzisiaj nie ma rewelacji. Tu przede mną jest boisko, pewnie nie widzicie go. I dalej kolejne kosze, zobaczymy. Taki dzisiaj troszkę gorszy dzień póki co. Kolejny kosz. Ciekawe sygnały. Mamy aluminium. Tu jest ładne dwadzieścia na Eurusa. Nie ma. Jeszcze nie weszło. Hm. A, czyli było tu coś już. No i patrzcie, aluminium kolejne. No dobra, trudno. Patrzcie, teraz coś, co wygląda jak taki wybijany samemu, czy tam można kupny nieśmiertelnik.
Albo zawieszka od kluczy. Widzicie, tu jest dziurka, takie jak nieśmiertelniczki były w tym, w tym kształcie kiedyś. Tak ala amerykańskie, wiecie. Ale to też może być od, od klucza. Od pokoju na przykład. Coś tam jest wybite na tym, może się uda później zobaczyć, co to jest. No i dobra, dołek przy boisku do siatkówki. Słuchajcie, boisko do siatkówki to jest zawsze nadzieja. Eee, sygnał szesnaście na dwa euro, ale czy to będzie to? To się okaże. Tak jest. <laughs> Haha, jest dwójeczka w końcu. W końcu wpadła dwójka. Eee, w miarę głęboko. Także wchodzę teraz na boisko. I tak jak mówię, boisko do siatkówki to jest zawsze nadzieja. Jakaś bransoletka, jakiś łańcuszek, może, może coś. W zeszłym sezonie udało mi się trafić bransoletkę. Może i w tym się uda. Drugi sygnał na boisku jest eurus, czyli boisko dało nam już trzy euro. Zasypujemy i szukamy. <laughs> Słuchajcie, delikatny sygnał i mamy serduszko. Serduszko jest w kolorze złotym, ale myślę, że to nie jest złoto. Mhm. A przynajmniej tak nie wygląda. Ale ładne serduszko jest. Fajne. Jest pierwsza biżuteria. <laughs> Super. dwadzieścia dwa na ubitym mokrym piasku. Ręcznym sitkiem to będzie słabo się kopać, ale kopniemy to, bo jestem ciekaw, czy będzie... O, płytko było. Już wykopane. Czy to moneta będzie, czy powinna być? Tu gdzieś jest. Czekajcie, czekajcie. Tu jest coś na pewno. Czekajcie, odpalmy się. Och, tu mamy stary D D R. Jeszcze się D D R, jeden Feniks D D R-u jeszcze się odsłonił. Czyli być może to to. Jeszcze machniemy. Tak. To był ten Feniks D D R-owski. No dobra. dwadzieścia jeden. Szkoda, że nie na dwadzieścia jeden euro. Nie no, na Eurusa. Albo coś w okolicach Eurusa. pięćdziesiąt centów. Eurusek. Proszę bardzo, kolejny. Uuu, ale tam jest ładnie czerwono z przodu. Naprawdę. Jeszcze coś tu?
Nie. Zasypmy. Wszedłem w tą stronę. No mało jest, jeszcze, jeszcze nie ma tylu turystów, co powinno być. Jeszcze nie ma takiego sezonu w pełni, bo... Już wam mówię dlaczego. Bo jeszcze nie wszyscy mają wakacje. Na razie tylko część ee, część kraju ma wakacje. Jest jeszcze mało ich poza tym. No nie wiem. Jakoś mi się wydaje, że ten sezon nie będzie najlepszy, szczerze wam powiem. No ale się wszystko okaże. Wyjdzie w praniu. Aż wam włączę lampkę, żeby było lepiej widać. Mam kolejną zawieszkę dzisiaj. Drugą. Sitko sobie zrzucimy na dół i zobaczymy, co to jest. Kolor złoty, ale to chyba nie złoto laskana, nie. To wiem, co to jest. To jest zawieszka od najprawdopodobniej stroju kąpielowego. Laskana to firma produkująca damską odzież. Także płonne nadzieje rozwiane. Dobra, szukam dalej. Zobaczcie. Słonko wstaje. Wynurza się z nadmorza. I powiem wam, że dość szybko. Dopiero przed chwilą taki mały kawałeczek było widać, a już tak pięknie, już prawie w połowie jest. Wschody słońca, coś pięknego. Cisza, spokój, żywej duszy na plaży nie ma. Człowiek ma wrażenie, że to słońce jest tylko dla niego, tak prywatnie zupełnie. Że wychodzi, żeby zaświecić tylko i wyłącznie dla ciebie, dla tej jednej osoby w tym momencie. Nie no, słuchajcie, jeszcze krótki przystanek, jeszcze chwilę trzeba posiedzieć, no bo się naprawdę robi pięknie. Teraz dopiero ono wychodzi, gdzieś tam przebija między chmurkami trochę wyżej i teraz naprawdę wygląda fajnie. Zacząłem już kopać. Stałe dwadzieścia. Ale coś czuję, że to jakieś będzie alu albo coś takiego. Chyba to nie będzie nic interesującego. No właśnie, już widzę rudą.
Co to będzie? O, rybka, widzę rybkę jakąś. Musi być coś starego po sztormie wyrzuconego. No. Co my tu mamy? Takie rzeczy, patrzcie. Takie rzeczy leżą na plaży. Drut kolczasty, na nim sznurek i zaczepiona rybka. Przynęta. No cholera jasna. Toż to idzie się normalnie to dobrze wkurzyć. To jest normalnie drut kolczasty. O, ja cię kręcę normalnie, nie mam siły do tego, co się dzieje. Dziecko by kopało, szarpało, rękę by rozwaliło. Tragedia. No ale dobrze, cieszę się, że ja to wykopałem. Ja to zabiorę i ja to wyrzucę. Podsumujemy się, słuchajcie, kończę ten dzień, kończę te wyjście. Jakim wynikiem? Zaraz sami się przekonacie. Eee, śmieci, na pewno wyszło sporo śmieci. Już wam wszystko pokazuję. Także zaczynamy od tej strony, słuchajcie, to są te oksy, które wyszły. Powiem wam nawet stan całkiem, całkiem. Firma się nazywa Sen, Sin, S E N. Coś kojarzę, ale ach, zwykłe ze straganu, że tak to powiem. Tu mamy, słuchajcie, ten drut kolczasty z tą rybką razem. To jest tragedia zupełna. Tu jest masa śmieci. Tutaj wyszedł jakiś kawałek starej łyżki aluminiowej. Czekajcie, coś tam wcześniej na tym widziałem. No nieistotne. Kapsle, zrywki, różne, różne śmieci. Tu mamy świeczkę, ktoś sobie chyba robił romantyczną kolację. No i tu mamy kasę, słuchajcie, <laughs> wyszedł nam drugi raz. No ja mam fart takiego. W zeszłym roku nie, nie, nie trafiłem nic, a teraz wyszedł drugi raz yy, ten talar <laughs> z truskawkowej farmy, także już będę miał dwa. No i pieniążki, tak, z pieniążków wyszedł jeszcze nam tutaj jeden fenik D D R-owski. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem pięćdziesiąt, osiem siedemdziesiąt, osiem dziewięćdziesiąt, dziewięć, dziewięć, dziesięć, dziewięć dwadzieścia, dziewięć, dziewięć trzydzieści, dziewięć trzydzieści, także wyjście takie same chyba praktycznie jak wtedy, tam też było dziewięć dwadzieścia, coś, coś takiego, także no powiem wam, że bardzo, bardzo wyrównanie. No i tutaj jeszcze tylko mi doszło tutaj te z tej laskany, ten zawieszka, najprawdopodobniej przy stroju kąpielowym była, no i tu zawieszka z łańcuszka, serduszko. E, serduszko jakieś tam, e, nie mosiąc, tylko e, b, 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 No, co ja chciałem powiedzieć? Nie, jakaś miedziuszka, takie, takie coś takiego, wiecie, szajs metal tak zwany, wytarty już trochę, ale fajna zawieszka, ładna. Także fajnie, że się pojawiło już, yy, że się pojawiła pierwsza biżuteria. <laughs> To jest bardzo fajna sprawa, więc cieszę się. Wyrzucam wszystkie śmieci do kosza. Tu czeka już na mnie. Yy, zabieram kaskę, zabieram resztę pierdół i zwijam się. Mam nadzieję, że się podobało drugie wyjście. Yy, rozpoczęcie sezonu nie jest jakieś super fajne, ale kiepskie też nie jest. Powiem wam, że jest nawet, nawet. Także ja się bardzo cieszę, ja jestem zadowolony. Co piszczy w piasku? Śmieci piszczą głównie w piasku. <laughs> Dobra, słuchajcie. Dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.